Trudno powiedzieć, ogromny zawód. Od początku słabo rzucał. Co prawda w rozgrzewkowych rzutach miał takie rzuty na przyzwoitym poziomie. Rozmawiałem z trenerem, z Pawłem nie miałem okazji rozmawiać, zresztą myślę, że niewiele sobie porozmawiamy. Trener twierdzi, że Paweł po prostu przespał tę eliminację, że nie był na nie nastawiony i rzucał bardzo ospale, a efekt jest porażający. Wojtek Nowicki fakt, że miał następną grupę eliminacyjną, ale też był obudzony. To nie usprawiedliwia, że eliminacje są rano. Tak bywa na całym świecie, na wszystkich najważniejszych zawodach. Jestem tak zaskoczony jego postawą, jego sposobem bycia pomiędzy jednym rzutem a drugim, że nie umiem powiedzieć, z czego się to wzięło. Paweł jest już zupełnie innym człowiekiem niż 4 lata temu. Paweł wygrał już bardzo wiele imprez, ustanowił wspaniałe wyniki, wspaniałe rekordy Polski, więc nie sądzę, żeby gdzieś tam ten Londyn mu się przypomniał, że było źle.